Przechodzisz ulicą Koszykową i tam nie ma butiku Le Petit Trou.
Aż mnie dreszcze przechodzą. Ja to pamiętam, że ja miałam 14 tysięcy i tylko tyle miałam. Jedna sprzedaż do jakiegoś butiku w Stanach czy coś potrafiła, no było wielokrotnością mojej pensji, prawda, takiej w L. Stany to jest duża część naszej sprzedaży. To jest Francja, później są Niemcy, Wielka Brytania.
A który rynek generuje największe obroty?
W tym momencie to się zmieniło Polska. Teresa, prawda, tam, Net-a-Porter, raczej się do nich nie pisze, tylko oni znajdują ciebie.
Czyli musisz zrobić wszystko, żeby oni cię znaleźli.
Dokładnie. Albo żeby ciebie zauważyli. Absolutnie doceniam, szanuję, uwielbiam kobiety, które ze mną pracują. Tak.
O tym się mówi, o tym się pisze, o tym się dyskutuje w towarzystwie.
Kiedy zobaczyliśmy tą sesję, to piszczałyśmy wszystkie. Czy to znaczy, że serwery padły i w ogóle wszystko się wyprzedało?
Już możecie nic nie robić do końca życia.
Nic nie robić. Z takich większych współprac to odrzuciłam na przykład współpracę z Victoria's Secret.
Czym nas w najbliższym czasie zaskoczysz?
Ja będę was cały czas zaskakiwać, bo ja zaskakuję samą siebie. I